Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
W poranku siódma dziewiąta kolejny gość, ksiądz Tomasz Trzaska, Biuro do Spraw Zapobiegania Zachowaniom Samobójczym, Instytut Psychiatrii i Neurologii. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, kłaniam się.
Tak się czasem zastanawiam, dyskutujemy tyle w mediach o wszystkich tych sondażach, konwencjach, obietnicach, o tym, co kto kim powiedział na, na jednym czy drugim marszu, a, a, a nie, za, nie dyskutujemy o ważnych sprawach. To teraz trochę o tych ważnych sprawach powiemy. E, Duży wzrost i to widzimy w zasadzie rok do roku niestety, jeśli chodzi o odsetek młodych ludzi, którzy targają się na swoje życie, którzy próbują odebrać je sobie. I ksiądz przygotowuje jakby nie tyle pogadanki, bo to, to zawsze, to zawsze warto posłuchać, ale przygotowujecie coś, co mam wrażenie jest absolutnie kluczowe, czyli taki poradnik trochę językowy, trochę merytoryczny dla ludzi Kościoła, także dla ludzi mediów, by, by właśnie, no właśnie, by co, by uważać na słowa, by, by, by reagować odpowiednio. Jaki jest główny cel tych takich poradników, bo tak to chyba trzeba nazwać.
Rzeczywiście w tym całym takim zamęcie medialnym i w bałaganie, który się rzeczywiście tworzy w tej przestrzeni medialnej, jakoś staramy się też docierać do naszych odbiorców, zarówno jako Biuro do Spraw Zapobiegania Zachowaniom Samobójczym, ale też i jako projekt Życie Warte jest Rozmowy, docierać do odbiorców i potencjalnych odbiorców z takim komunikatem, że no, żeby mieć oczy otwarte i żeby rozmawiać z osobami, które mogły w tym całym dzisiejszym zamęcie i nie tylko, no bo przecież kryzysy przychodzą w różnych etapach życia, mogły się właśnie znaleźć w kryzysie. I przy, przygotowujemy rzeczywiście, idziemy jakby tak dwutorowo, to znaczy z jednej strony biuro jako biuro przygotowuje szereg rekomendacji, prowadzimy też konsultacje materiałów prasowych, prowadzimy też szkolenia dla dziennikarzy, czy też dla innych służb, dla służb mundurowych również, również dla duchownych prowadzimy takie szkolenia właśnie jak, przede wszystkim jak rozpoznać osobę w kryzysie, jak z nią rozmawiać, czyli tak jak pan redaktor powiedział, trochę jak mówić, a w zasadzie nawet jak słuchać i czego nie mówić, gdzie szukać pomocy, gdzie szukać wsparcia. I tak jak wspomniałem, robimy to trochę dwutorowo, to znaczy samo biuro, o którym mówimy, jest podmiotem, który został powołany w ramach Narodowego Programu Zdrowia i tej perspektywy takiej kilkuletniej w ramach programu zapobiegania zachowaniom samobójczym. To też jest bardzo ważne, że państwo polskie instytucjonalnie powołało taki program i powołało takie biuro, żeby na wielu płaszczyznach oddziaływać na, na, na różne środowiska, też współpracować właśnie z mediami. Ja miałem tę przyjemność prowadzić szkolenia dla, dla na przykład służb mundurowych, dla policjantów, ale też dla branży pogrzebowej. Przygotowujemy też takie rekomendacje dla duchownych. To taka działalność, bym powiedział, no już na najwyższym szczeblu, jeżeli chodzi o, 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 o głupio sobie tak mówić, ale o profesjonalizm, to znaczy, że to będą rekomendacje przygotowane przez specjalistów dla duchownych, nie tylko duchownych katolickich, ale w ogóle dla duchownych, właśnie jak współpracować i co robić, jeśli my w, w działalności duszpasterskiej natrafiamy na takie osoby, albo jak takie osoby odnaleźć i im pomóc. A drugim tym torem to jest działalność tego projektu Życie Warte jest Rozmowy i tutaj no, wielowątkowo działamy. Mamy konsultacje dla rodziców, mamy konsultacje dla szkół, działalność edukacyjną, ale też między innymi chociażby zbliżające się jutro i w czwartek, a potem w kolejnym tygodniu jeszcze raz powtórzymy tę serię webinarów dla duchownych, dla księży i dla sióstr zakonnych, ale też na przykład dla katechetów czy liderów wspólnot, z tego właśnie jak wykorzystać tę sytuację spotkań duszpasterskich, spotkań takich na obszarze kościelnym, do tego, żeby takie osoby odnaleźć, jak z nimi rozmawiać, gdzie szukać dla nich pomocy, ale też niestety, jeśli dochodzi już do samobójstwa, jak przygotować pogrzeb, jak być w kontakcie z rodziną, jak z rodziną rozmawiać, jak też wesprzeć ją po, po pogrzebie, to też jest jakby przedmiotem naszej działalności.
Zastanawiam się nad takim wspólnym mianownikiem tych wszystkich rekomendacji, czy to dla służb mundurowych, czy to dla dziennikarzy pod krawatem, czy to dla duchownych pod koloratką, albo, albo jeszcze innych środowisk. Czy jest taki właśnie wspólny mianownik? Czy można mówić o czymś absolutnie tym samym dla, dla, dla każdej grupy? Bo, bo jest trochę tak, że mamy problem z mówieniem o tak poważnym, tak trudnym, tak dramatycznym temacie, jak samobójstwa wśród dzieci, wśród młodzieży i czasem mam wrażenie taką pokusę, nie chcę wskazywać tytułów, czy dziennikarzy, czy, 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 czy tekstów konkretnych, ale taką pokusę, by pójść na skróty, powiedzieć, to jest wszystko jakaś moda, jakaś przedziwna, jakiś przedziwny stan, w którym dzisiaj młodzież się lubi posiedzieć, czy poudawać trochę tę depresję, może trochę takim a la Weltschmerz, albo ale jakiś taki dziwny splin, który, który staj, stał się modą, a nie realnym problemem.
Więc najpierw pierwsza część, jeżeli chodzi o wspólny mianownik, wspólnym mianownikiem w ogóle w działaniach pomocowych, takich bezpośrednio w kontakcie człowieka z człowiekiem, jest oczywiście pewien taki, no porównuję to bardzo często, bo to jest obrazowe, do pierwszej pomocy przedmedycznej. To znaczy oczywiście, że na przykład jeżeli ktoś jest
Mhm.
żołnierzem, to i, i, i na przykład pracuje na poligonie, to charakterystyka pierwszej pomocy, ona będzie trochę inna. Jak ktoś pracuje w fabryce albo na stadionie, prawda, trenuje młodych ludzi na przykład, no to też ta pierwsza pomoc, ona będzie miała swoje specyficzne też na przykład urazy, prawda, że, że ciężko w szkole, tam nie wiem, no już teraz nie chcę wymyślać, ale w szkole inna pierwsza pomoc, gdzieś indziej inna, gdzieś indziej inna, natomiast co do zasady reguły są te same i tak samo jest w pierwszej pomocy emocjonalnej, że co do zasady reguły są te same, natomiast specyfika pracy z młodzieżą, rozpoznawania problemów u młodzieży, na przykład młodzie-, młodzieńczej depresji, czy kryzysów u młodych osób, jak rozmawiać z młodymi, a jak rozmawiać z dorosłymi, jak rozmawiać z osobami w wieku podeszłym, jakby to troszkę się zmienia, natomiast wprost, jeżeli chodzi o rekomendacje takiej działalności zawodowej, no to tutaj no już robimy takie bardzo duże zawężenie.
Jasne.
To znaczy, no panie redaktorze, jeżeli na przykład media dzisiaj informują o zachowaniach samobójczych, to dzisiaj już nastąpił, wydaje mi się, duża, nastąpiła duża zmiana, że tego skandalizowania jest dużo mniej, jest dużo mniej wskazywania metod, a w zasadzie w bardzo, bardzo wielu przypadkach, myślę, że już w większości, pod artykułami, gdzie mówi się o zachowaniach samobójczych, pojawiają się informacje pomocowe, że jeżeli jesteś w kryzysie, to możesz się zwrócić tu, albo tu, albo tu. Myślę, że jest to efekt też moich kolegów, pracy moich kolegów, którzy są na stałe w takim zespole monitorującym media i proszą zawsze wydawców, żeby te rzeczy dodawać, konsultują te materiały, ale też reagują, jeśli są te materiały szkodliwie napisane. Policjanci podejmują działania ratunkowe i tutaj oni są specjalistami, natomiast jeżeli chodzi o działania informacyjne na przykład, to też miałem okazję tutaj spotykać się z policjantami i, i, i dawać im wskazówki, jak informować, jeśli już informować o, o, o działaniach ratunkowych podejmowanych przez policję, to jak. Albo też na przykład, no tak jak wspomniałem wcześniej, spotykamy się na przykład z branżą pogrzebową i branża pogrzebowa, która też spotyka się z rodzinami pogrążonymi w żałobie, też potrzebują pewnego i wsparcia dla nich, ale też pewnego, pewnego kierunku, więc tutaj akurat, a duchowni to już w ogóle jest, jest tyle przestrzeni spotkań, że dla duchownych w ramach właśnie Życie Warte jest rozmowy te, te webinary przygotowujemy i one są darmowe też i, i, i rzeczywiście można się na nie jeszcze zapisać, ale tam też no, dajemy konkretne wskazówki, na przykład co zrobić, jeśli osoba, która ma zamiary samobójcze, przyjdzie do spowiedzi, prawda, jak ma ksiądz zareagować, prawda, co powinien zrobić, nie łamiąc tajemnicy spowiedzi, nie naruszając tej tajemnicy spowiedzi.
Natomiast no, czy to jest temat modny, popularny, czy to jest też popularny wśród młodzieży? Ja bym był bardzo ostrożny w, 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 w mówieniu o tym, bo my mamy taką umiejętność i tendencję do przyklejania pewnych etykiet, powiedzmy, czy takich, takich modeli zachowania młodym ludziom, a musimy pamiętać o tym, że statystyki mówią, często to powtarzamy zresztą, że osiemdziesiąt procent osób, które odebrały sobie życie, wcześniej sygnalizowało że takie zamiary samobójcze, czy takie daleko idące myśli rezygnacyjne, czy myśli samobójcze. I, i, i być może czasem były te myśli zignorowane właśnie, bo ktoś je potraktował jako straszenie, jako szukanie uwagi, jako pewną modę. Oczywiście, że no, jeśli ktoś powie gdzieś tam, nie wiem, no, w żartach albo jako przycinek, ja się zabiję, prawda, to, to trudno od razu wzywać karetkę. Natomiast jeżeli ktoś ma pewne symptomy i one się łączą w pewne, ich jest kilka powiedzmy, no to to jest na pewno jakiś taki znak, że, że warto coś zrobić, warto zwrócić uwagę.
Po więcej odsyłamy na, na, na stronę Życie Warte jest rozmowy, tam na z w j r kropka p l, bo to skrót właśnie Życie Warte jest rozmowy kropka p l, znajdą Państwo garść najpotrzebniejszych, najważniejszych informacji.
Tak.
Jeśli ktoś z, za to właśnie pracuje z młodzieżą, albo przynajmniej na przykład ma dzieciaka w domu, który niekoniecznie musi wykazywać już jakieś skłonności, ale po prostu przychodzą, nie wiem, koledzy, koleżanki, to warto się zainteresować, bo, bo może taki webinar nie tylko dla, dla, dla pracujących w szkole czy, czy gdzieś w klubie sportowym przydałby się, ale może wszyscy powinniśmy skorzystać i, i być po prostu gdzieś bardziej empatyczni, bardziej uważni, no bo tak naprawdę to, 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 to można wszystkie te pilne, ważne sprawy wsadzić sobie w kieszeń, jeśli tak, tak ważnego problemu, jakim jest samopoczucie najmłodszych, a nie tyle samopoczucie, co, co decyzje czasem bardzo, bardzo graniczne.
Taka kondycja psychiczna, tak, tak, tak.
Tak, absolutnie. Jeśli z tym sobie nie poradzimy, to, to pal sześć, te wszystkie nasze wojny o pięćset plus, osiemset plus i inne, i inne historie. Ksiądz Tomasz Trzaska, dziękuję serdecznie księże za, za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję bardzo.
Dobrego dnia życzymy. No i odsyłamy jeszcze raz, przypomnijmy, z w j r kropka p l.
Dzięki, dobrego dnia.
Życie warte jest rozmowy.
Tak.
Tam więcej szczegółów.
Dziękuję bardzo, dzięki, dobrego dnia.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.